Dzień dobry, witam Was na kolejnym naszym filmiku. My właśnie szykujemy się do naszego wakacyjnego wyjazdu. Oczywiście kamperem. Chodźcie, zobaczcie. Jesteśmy prawie już spakowani. Marcin oczywiście ogarnął bagażnik. Wyspa, jak widzicie, jest na swoim miejscu. Leżaki, hulajnogi, chłopców deska do pływania i inne drobiazgi. Ja natomiast zajęłam się wnętrzem kampera. Zapraszam do środka. Wszystkie, prawie wszystkie nasze rzeczy umieściłam w schowkach, które znajdują się z tyłu, nad łóżkiem. Na razie one są ładnie, zgrabnie poukładane, ale chyba tylko na chwilę, bo znając moich chłopców, zaraz będą, będzie wszystko zwinięte w kłębek i będą oczywiście wszystkiego szukać. E, tutaj w schowku pod łóżkiem pierwszym mam rzeczy, które wymagają prasowania i żeby nie wyciągać żelazka, oczywiście powiesiłam je na wieszakach. Tutaj się pochwalę naszym ostatnim zakupem. Zaopatrzyliśmy się w kostkarkę do lodu. Świetnie się sprawdza, zwłaszcza w upały. Po drugiej stronie jakieś rzeczy spożywcze, <laughs> mleko, woda, no i napój chmielowy. E, tutaj w tym schowku pod podłogą są również różnego rodzaju napoje, gazowane, woda, lodówka. W zamrażarniku mięsko poporcjowane ładnie przez Marcina, ulubione lodu chłopców. Natomiast tutaj najpotrzebniejsze rzeczy spożywcze i nie tylko. Także tak nasz kamper z grubsza wygląda. Tutaj pieczywo, tutaj jeszcze jakieś dżemiki, nie dżemiki, chłopców płatki do mleka. My wyruszamy dokładnie za godzinę. A gdzie? Oczywiście, że do Włoch, tym razem na Sardynię. My już jesteśmy w podróży. Mimo iż dzisiaj jest piątek, ruch jest na drogach umiarkowany i jedzie się bardzo spokojnie. Aktualnie znajdujemy się na stacji benzynowej, ostatniej stacji w Polsce, pod granicą polsko-czeską, przerwa na tankowanie oraz oczywiście kawę. Kochani, kawka już jest zaserwowana. A ponieważ, jak już wspominałam, jesteśmy pod granicą z Czechami, no to niestety musimy pamiętać o naszym czytniku.
Czytniku. Do opłat. Dawaj, Barbara, wkładaj.
Do opłat za autostrady już. Przepraszam za ten bałagan, gdzieś tutaj jest. O, znaleziony.
Miało działać już z U T ą naszą, ale z tym czytnikiem uniwersalnym, ale jeszcze nie działa.
Gdzieś go tutaj podłączasz, tak?
Jakieś opór. Tak, tutaj gniazdko na dwanaście volt. Dwie osie. Euro jeśli świeci. Znaczy, że pieniążki są.
Mama.
I nic więcej, no.
No to ruszamy. E, powiedz mi, jaki masz plan na dzisiejszy wieczór? Gdzie dojeżdżamy?
Jedziemy przed siebie pięć godzin. Nie, cztery jeszcze. Prawdopodobnie to będzie Wiedeń.
Czyli tam spędzimy na jakimś parkingu noc, tak?
Albo tak jak ostatnio przy Winnicy, albo w mieście.
A ta winnica to pamiętasz, gdzie była? Bo...
A nie, gdzieś z bok się zjeżdżało z obwodnicy.
A to nie było za Wiedniem, bliżej Gracu?
Kawałek za, kawałek za Wiedniem, ale to kawałek za Wiedniem.
Aha.
A, a często stawaliśmy też przed Wiedniem na takim parkingu przy hotelu.
Przy stacji benzynowej chyba też.
No, ale to ten Rosenthal był, tak? To się nazywał?
Już nie pamiętam. Rosenthal to chyba <laughs> marka jakichś sztućców albo e, porcelany.
Coś na R, coś na R.
Dobra, nieważne, ruszamy w każdym razie. Przed siebie.
A na miejsce do portu zostało nam...
O. Ale poczekaj, bo jeszcze nie powiedzieliśmy, że właśnie, że my, powiedziałam, że jedziemy na Sardynię, ale płyniemy na Sardynię z promem z Livorno.
A gdzie jedziemy? Aha. Livorno, do Olbii.
Ostatnio było Civitavecchia, tak?
Tak.
Więc naszym celem jest Livorno, ale najpierw,
tysiąc dwieście trzydzieści pięć kilometrów. O szóstej rano będziemy.
najpierw oczywiście Austria.
Żarci.
Chłopcy są już gotowi. Szymon, zapraszam. Jedziemy. No to ruszamy.
Bardzo mała żaba je sobie kebaba, przez telefon gada.
Jak Ci się podoba repertuar muzyczny?
Ej, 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 żaba na kanapie, muchy sobie łapie, w pokoju się drapie. Ej, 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 żaba w moim domu, mieszka pokojowo, nie nikomu.
No i tak nam Jędrzej umila drogę, ponieważ mamy problem z internetem.
Nie wiem, co powiedzieć.
Nie, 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 żaba na balkonie, żaba w moim salonie, muszę jakoś przyzwyczaić się.
Bez komentarza chyba.
Dałem jej na imię Krystyna, ale nie wiem, czy to chłopak, czy dziewczyna.
My już znajdujemy się w Austrii. Dojechaliśmy wczoraj późnym wieczorem na parking koło Winnicy, zaraz za Wiedniem. Tam z tyłu widzicie naszego kampera. I tak oto wygląda miejscówka. Zaraz Wam pokażę jeszcze bliżej. Zobaczcie, jaka ogromna jest ta winnica, po której stanęliśmy kamperem.
Pewnie tam dalej za drzewami też jest.
Teren jest nieogrodzony, więc można skosztować, ale jeszcze są niedojrzałe. A my idziemy po ścieżce rowerowej. Jakbyście chcieli tu przyjechać na rowery, to rewelacja. Tam zaraz zobaczycie sobie ten e, cały plan
Trasy.
trasy wszystkie. Jest tych tras około stu kilometrów. Można spędzić miło w sosie. Tu jest.
I tutaj jest.
Tylko to są górskie trasy. Bo przewyższenia około kilometra są, więc dosyć dużo.
A my jesteśmy o tu.
Tu, sos, sos.
Mhm.
Więc trasą i, i piękne trasy rowerowe po trzydzieści pięć dwadzieścia siedem kilometrów. Tylko raczej czarne i czerwone, niebieskich brak. Więc dla wymagających.
Czyli już dla bardziej zaawansowanych cyklistów.
Mhm. Zobacz, co mam. Przy, przysuń, przysunie.
Sysunia. Ostatnia w tym sezonie.
Weźmiemy, zbieramy.
Dobra, ruszamy. Następny przystanek już Włochy.
Nie, jeszcze gdzieś się zatrzymamy w jakimś miasteczku małym, bo jedziemy nie A dwa na Graz, tylko lecimy chyba A sześć na Klagenfurt i tam jest e, część drogi, która nie jest autostradą.
Mhm.
Będziemy jechać przez miasteczka małe, około stu kilometrów.
Dłuższa trasa?
Nie, krótsza, krótsza, trzydzieści kilometrów krótsza, ale my i tak dużej prędkości nie rozwijamy.
Krótsza?
A tam będą widoki, a autostrada bez sensu. Nie jechać autostradą, żeby jechać. Tak to przynajmniej coś zobaczymy.
Po drodze, dokładnie.
A tam są takie malownicze, fajne miasteczka w górach, bo tu przez góry będziemy jechać. Pokażemy może coś jeszcze.
No to w drogę. Chodź. Wjechaliśmy właśnie do Włoch. A po drugiej stronie, jak widzicie, koreczek do bramek. Czyli zaczęły się powroty.
No, korek ma kilka kilometrów. Co najmniej.
No ale dzięki naszemu cudownemu urządzeniu, które tutaj się znajduje,
My przejechaliśmy boczkiem, boczkiem, boczkiem i my w korku nie staliśmy.
po prostu byliśmy szybsi od innych.
No tak. Tu też byśmy jechali poboczem. Tam jest nakaz jazdy poboczem, jak się ma ten telepasa.
A korek ciągnie się.
My już dojeżdżamy na naszą miejscówkę we Włoszech, dokładnie do miejscowości Gemona del Friuli. Zaraz zobaczycie nasz wjazd na kemping. Jak zdążyliście zauważyć, miasteczko mieści się w górach.
Rok temu tam byliśmy na tym zamku. Na pieszo. Zamek jest w remoncie. Ale można było do ogrodów wejść. Tu musicie uważać przy dojeździe, nie wszystkie wiadukty mają dużą wysokość. Niektóre mają po trzy metry, więc ma pięć.
Ten akurat miał pięć.
Ale jest kilka dróg dojazdowych i nie wszystkie mają wysokie wiadukty. Zostało nam dwa kilometry.
Temperatura na zewnątrz trzydzieści jeden i pół.
trzydzieści jeden i pół. Tu jest dworzec. Miasto teraz wymarłe jest, bo siesta. Jedyny minus tego kempingu to co?
A jak zauważyliście, pociągi.
Pendolino będą jeździć.
No, od godziny chyba dwudziestej trzeciej jest cisza, ale rano wcześnie niestety zaczynają jeździć i to bardzo, bardzo głośno.
Gdzieś koło czwartej zaczynają jeździć. I szybko. Kolej szybkiej. Szybka kolej. Dużych prędkości. Kamper jedzie przed nami, pewnie też jedzie na kemping. Mam nadzieję, że miejsca będą. Na następny camper park dwadzieścia parę kilometrów stąd.
O, a to towarowy.
Pociąg. A to towarowy. To macie wiadukt cztery metry. No, tyle to jest norma. Ale tam dalej jest trzymetrowy. Jeszcze kilometr. I zobaczymy, czy będą wolne miejsca, czy nie.
Tego się najbardziej obawiam.
Przecież jest szesnasta godzina. My potrafiliśmy tu przyjeżdżać o dwudziestej drugiej i, i
I jeszcze było wolne, no ale To było, nie wiem, w czerwcu to było.
Mhm.
To jeszcze tak, ale teraz lipiec, sierpień to może być wszystko pozajmowane.
pięćset metrów. No już widać, hotel jest i za hotelem jest Camper Park. Kiedyś był za darmo. Jak jeździliśmy.
Myślę, że ten kamperek też tam zmierza.
Tak, tak, dokładnie.
A. No i dojechaliśmy. A są wolne miejsca.
Tak, chyba miejsca są.
Jest podłączenie do prądu.
Cały kamper.
Można zrzucić oczywiście szarą wodę, kasetę, no i nabrać czystej.
Serwis.
Patrzcie, jakie, w jakim ładnym miejscu jest usytuowane.
Zajmie tę miejscówkę? To jedziemy tam. Zajmie.
Zajmie.
Nie. Mam nadzieję, że...
Po lewej stronie macie stanowiska do mycia garów.
Gary Washer. Jaka ładna lajka.
Cofamy. Jak widzicie, kamper już zaparkowany. Marcin będzie podłączył nas do prądu. Myślę, że z tej strony słupki. Tutaj są, Marcin. Masz taki długi kabel? Idziemy teraz zapłacić za nasz postój. Płatności się dokonuje w hotelu obok. Mam nadzieję, że już się siesta skończyła. Hotel nazywa się Willy. Tu mieści się również pizzeria i restauracja.
Buongiorno.
Buongiorno.
Eh, voglio pagare parcheggio camper. Per una notte. Eh, sì, mattina. Eh, domani mattina.
Domani mattina. Mhm.
Sì.
Jak tam opłata za jedną dobę?
Nie drogo. quindici euro.
Czyli piętnaście, tak?
piętnaście. Mhm.
Pani coś pytała chyba o, o korzystanie z łazienki, <laughs> tak?
O łazienkę, a niestety mój włoski nie jest taki idealny, ale nie zrozumiałem na początku.
Ale chyba to jest...
O, za, za, za dużo pytań. Ta starsza pani, jakby było z nią rozmawiać, to ona powoli mówi i, i da się z nią dogadać. A ta młodsza była, za dużo pytań zadawała.
<laughs> Okej. A, tu macie z tyłu widoki.
Bo pytała się o klucz do łazienki, to tam macie łazienkę i, i możesz
Tak, można skorzystać z W C i toalety. E, w hotelu oczywiście.
w hotelu. Więc no pełen serwis jest naprawdę.
Myślę, że i prysznice są również.
Tak, tak.
To dodatkowo się płaci, myślisz? Ja też nie wiem.
Nie wiem.
Ale w każdym razie
Tutaj jak przyjeżdżaliśmy sześć czy siedem lat temu, to, to było za darmo. To jeszcze było w trakcie, no, cały czas widzę, że tak powiem, trwa, remontują i jeszcze remontują.
tak, tak. Remontują.
No i, no i fajnie się rozwija. Rok temu powiększyli, tam druga część jest zrobiona.
A to zaraz zobaczymy.
I tu macie serwis kampera.
A teraz zapraszamy Was na zwiedzanie naszego kempingu. Chodźcie z nami.
Warto było przejechać dziewięćset kilometrów.
Jesteśmy właśnie na e, kolacji
Nie mylić z kolacją.
Ja mam uparcie.
przy hotelowej pizzerii, restauracji.
A ja nie mam wina. Aha, dla mnie to jest moje.
Masz, nalałam ci. I oczekujemy na pizzę. Jesteśmy strasznie głodni, bo niestety około jedenastej zjedliśmy śniadanie, a potem tylko przekąska na stacji, czyli lody.
Na razie jest tylko picie. Dzieci czekają na pizzę.
No to salut.
Za wyjazd.
Bardzo dobre.
Czyli co, warto dziewięćset kilometrów tu przylecieć na...
No, dla samego wina.
No. Barbara, przerwij jedzenie.
Nie.
Opowiedz, jak to smakuje. No i jak? A co macie?
Bardzo dobrze.
Co masz?
Mm. Ja mam primaverę. Macie diawola. No i Jędrek jak zwykle margaritę.
No jak zwykle. Chciałem coś innego.
Kto był głodny najbardziej? A, jeden kawałek.
Marcin.
A ja? Kurczę. Hej, Jędrek też już. Ostatni.
Mm.
Smakowało?
Nie, dobre było. Naprawdę dobre.
Jemy dalej. I biesiadujemy dalej. Długa noc przed nami.
Oj, tak. A jutro trzeba do Livorno dojechać.
Mamy niecałe pięćset kilometrów.
Prom.
Ale się nie będziemy spieszyć.
dziewięć godzin będziemy płynąć.
Jutro będziemy płynąć dwudziesta druga trzydzieści. Całą noc do siódmej rano.
dwudziesta druga trzydzieści wypływamy. Oczywiście, jeżeli będą Włosi punktualni, bo ostatnio jak płynęliśmy na Sardynię, niestety było opóźnienie trzygodzinne.
Tak. O. Ale liczę, że jak będzie wieczór, to, to, to już się ogarną.
Być może. Planowo w Olbii jesteśmy siódma trzydzieści rano.
I chcemy zdążyć przed siestą, żeby się zameldować, bo,
Do dwunastej trzydzieści mamy możliwość zameldowania się.
bo jak nie, to dopiero o szesnastej albo siedemnastej. No, po sieście. Więc tak to byśmy się zdążyli zameldować. Powoli się rozłożymy. Kończę nadawać. Aqua. Aqua naturale. Si?
Friza.
No frizzante. Naturale. A, ciao, ciao. O, winko wjeżdża. Ja mam jeszcze dużo tego wina.
Cidr zamówiłeś.
Mm. Myślałem, że mezzo litro.
To jest pół litra.
A tu un litra. Ciao ragazzi.